Cześć, nazywam się Karolina Gorczyca i zapraszam Was na wywiad ze mną na ebilet.pl.
To prawda, że chciałaś iść na medycynę? Lub rodzina chciała, żebyś szła na medycynę?
Tak, rodzina chciała, żebym szła na medycynę, ja nie chciałam. Nie, nie, nie.
Dlaczego nie posłuchałaś? Przecież to jest pewny pieniądz, prestiż.
Tak, bo jakby nauka i studia, które się z tym wiązały, czułam, że nie będą mi dawały tego, czego potrzebuję. A potrzebowałam wtedy miejsca, gdzie mogę, nie wiem, pokazywać swoje emocje. Widocznie miałam tak dużo tych emocji w sobie, że potrzebowałam właśnie sceny do tego, żeby to jakoś z siebie wyrzucać i jakoś przekazywać to, kim jestem, co czuję, jak myślę właśnie w takiej formie na scenie.
A od razu wiedziałaś, że to jest scena? Czy próbowałaś, nie wiem, malarstwa, żeby zostać piosenkarką? Bo każda dziewczynka woli piosenkarką zostać.
W ogóle kierunki artystyczne mnie pociągały. Właśnie malowanie, czy właśnie takie, wiesz, czy taniec, czy śpiew. To były takie rzeczy, gdzie właśnie ja mogłam się jakoś wyładować <laughs> w taki sposób artystyczny.
Mhm.
Więc nie wiem, czy zawsze myślałam, że to będzie scena. Na pewno zaczęło się od tańca, który był już na scenie i była już jakaś publiczność. I to były pierwsze takie momenty, gdzie ja czułam, że to mi coś robi ważnego.
Może banalne pytanie, ale czy praca aktora jest ciężka? Bo widzimy cię tylko na ekranie przez te 90 minut.
<laughs>
I co robisz z tym wolnym czasem?
Kurczę, właśnie pytanie jest, co to jest praca aktora? Czy aktor to jest tylko wtedy, kiedy właśnie znajduje się tylko przed kamerą albo na scenie, albo na przykład w takim miejscu jak tutaj, bo bycie aktorem to jest jakaś taka, mam wrażenie, ciągła, jakiś taki proces, taki, nie wiem, styl życia jakiś, bo ciągle gdzieś jesteśmy jakoś albo rozpoznawani, albo opisywani, oceniani, testowani i cały czas jest jakieś takie z tyłu głowy poczucie, kim jestem, że muszę się jakoś pilnować, więc to bycie aktorem to jest, to wydaje mi się, że to nie jest tylko ten moment, kiedy jesteś przed kamerą.
Mhm. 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 Mhm.
Nie wiem, ciągłe takie, wiesz, no jest, dzisiaj jesteśmy, żyjemy w takich czasach, kiedy to kreowanie tego wizerunku jest takie ważne, że to się stało już jakimś takim, powiedzmy, no nie wiem, bycie nazwiskiem to jest jak bycie firmą, tak, marką i to jest już teraz takie popularne i to jest dla mnie zupełnie zrozumiałe.
Marką.
Świat tego oczekuje, świat tego chce i ludzie, zwłaszcza młode pokolenie, chce temu sprostać.
Mhm. A łapiesz się na tym, że czasem nie opublikujesz jakiegoś zdjęcia lub nie napiszesz czegokolwiek w mediach, bo stwierdzi, że to nie pasuje do mojego wizerunku.
Tak, bardzo często mam takie sytuacje. Mam dużo jakichś zapytań właśnie takich zawodowych, reklamowych, które po prostu są niezgodne z tym moim trybem i stylem życia.
Mhm.
I wiem, że na przykład pewnych rzeczy nie zrobię, bo nie byłyby zgodne ze mną. I ja potrzebuję, jeżeli coś robię w życiu i coś mam, nie wiem,
Mhm.
zareklamować, to musi to być no, zgodne, jakoś tożsame z tym, co ja czuję, jak żyję.
Mhm. To jakie są ciemne strony aktorstwa? Jakie są takie największe mankamenty? Bo my tego nie widzimy. My widzimy cię właśnie na scenie w teatrze czy w telewizji i wyobrażamy sobie, że nawet w Biedronce wejdziesz bez kolejki, bo każdy cię rozpozna, że wszystko możesz załatwić. Ale jakie są ciemne strony?
Bardzo ciekawe pytanie. Wiesz, no, ciemną stroną na pewno jest to, że nie masz tej intymności i prywatności. Nie jesteś osobą, znaczy inaczej, każdy może do ciebie podejść, nie wiem, zrobić sobie zdjęcie. Oczywiście ty możesz zadecydować, czy chcesz, czy nie, ale nie jesteś, jesteś w jakimś sensie osobą, no nie w jakimś sensie, tylko jesteś konkretnie osobą publiczną, czy tam rozpoznawalną publicznie, bo to się tak chyba nazywa profesjonalnie.
Mhm. Mhm.
Więc jest trochę tak, że nie należysz tylko do siebie, ale w jakimś sensie do...
A to staje się taką jakby w cudzysłowie własnością kogoś?
Nie, ale wiesz, że nie masz już tej intymności, że nie możesz sobie pozwolić na bycie gdzieś tam, wiesz, zupełnie incognito, bo nigdy nie wiesz, co się, nie wiem, czy ktoś na ciebie nie patrzy, czy ktoś o tobie nie mówi, czy ktoś...
Mhm. Mhm.
To jest takie poczucie, jakby inaczej.
Mhm.
Różnie to bywa, pewnie różne osoby mają na różnym poziomie to poczucie, jakby niektórzy pewnie mają to gdzieś, ale ta świadomość jest cały czas z tobą, znaczy towarzyszy ci cały czas.
Mhm.
Ale nie wiem, czy nazwałabym to ciemną stroną, bo tak naprawdę przecież to też jest, bywa miłe, w większości to jest przecież miłe. Ciemne strony, na pewno jakąś ciemną stroną jest to, że uprawiasz wolny zawód, to znaczy nigdy nie wiesz, co cię czeka dalej.
Mhm.
Nie ma tej stałości jakiejś, takiej stabilizacji, ale też przez wiele, wiele lat uprawiania tego zawodu można się do tego przyzwyczaić i można znaleźć na to rozwiązania, ale gdybym miała poszukać jakiejś takiej ciemnej strony, to chyba byłoby właśnie to, że to życie jest ciągle takie Niewiadome.
Mhm.
Niewiadoma jest twoja przyszłość. Oczywiście też możesz kreować swoje życie, zakładać firmę inną, nie wiem, szukać innych środków, możliwości zarobkowych, wszystko jest możliwe.
Mieć etat.
Ale tak, to życie takie ciągłe, takie oczekiwanie, co dalej, okej, coś się kończy, no to co dalej, jest takie, no bywa męczące.
Mhm. Właśnie mówisz, co dalej, że to jest wolny zawód. To jak wygląda ten proces selekcji ról czy tematów, którymi się podejmujesz? Czym więcej, nie wiem, zapytań, tym większa selekcja? Czy stajesz czasem przed faktem, że raz w miesiącu wpłynęła jakaś oferta i muszę ją przyjąć, bo mam też swoje zobowiązania?
Różnie to bywa, różne są też momenty w życiu, ja miałam różne momenty w życiu, różne czasy. Bywały czasy, kiedy naprawdę było tych ofert po prostu bez liku i mogłam sobie, wiesz, tak
Mhm.
nonszalancko wybierać, odrzucać.
Mhm.
Były takie czasy, kiedy tych ofert było dużo mniej, były takie czasy, kiedy w ogóle ich nie było. Więc to, co określa, nie wiem, moją decyzję, tak, bo pytasz o to.
Mhm.
Moją decyzję określa przede wszystkim projekt, który przychodzi i o czym jest ten projekt i czy on spełnia moje potrzeby. Więc najpierw idę do siebie, jakie są moje potrzeby teraz i potem jakby reaguję i podejmuję decyzję.
Mhm. Realizujesz.
Na pewno są projekty i teraz miałam taką historię, projekt, przyszedł do mnie pewien projekt i po przeczytaniu stwierdziłam, że to kompletnie nie jest moje.
Mhm.
To znaczy nie miałam żadnych wątpliwości, żeby to odrzucić. Są takie projekty, no więc
A właśnie na poziomie tego pierwszego czytania jesteś w stanie ocenić z pełną świadomością, czy ten projekt, ten film, ta sztuka teatralna jest po prostu dobra?
tak, pewnie, że tak. No, po tylu latach różnych projektów i doświadczeń zawodowych, tak, no, czytam i potrafię sobie wyobrazić albo potrafię już ocenić, jaki to jest, czy to jest dobry projekt, czy to jest słabszy projekt.
Mhm.
Więc tak, no wiesz, tych super fajnych projektów, takich, które są powiedzmy takim, no nie wiem, jakimś marzeniem, jest niewiele, umówmy się szczerze, <laughs> jest ich niewiele, one przychodzą rzadko.
Mhm.
Więc mam wrażenie, że jakoś tak więcej czasu i więcej czasu poruszam się w takiej przestrzeni projektów, powiedzmy, średnich albo takich średnio lepszych.
Mhm. Mhm.
Ale to też jest taki, wiesz, to też jest tak, że Przecież nawet biorąc jakiś projekt, który, nie wiem, no nie jest twoim zdaniem jakiś wybitny, można go również jakoś ulepszać tym, co samemu potrafisz, wiedzą, którą posiadasz i tak dalej.
Mhm.
No, z każdym rokiem z uprawiania tego zawodu, z każdym kolejnym doświadczeniem wiem coraz więcej i potrafię inaczej, lepiej pewnie, tak mi się wydaje, tak czuję, wykonywać swoją pracę. Więc nawet jeśli przychodzi coś, co może nie do końca spełnia moje jakieś oczekiwania, to myślę, że wiem, jak zrobić, żeby było to lepsze niż jest na papierze.
Mhm. To na jaką rolę czekasz? Na jaki scenariusz?
<laughs> Ostatnio bardzo dużo tych pytań dostaję, o jaką rolę.
Mhm.
Ja bardzo, wiesz co, lubię bardzo dramatyczne role grać.
Mhm.
<laughs>
Czyli dramat obyczajowy.
Tak, dramatyczne, takie, wiesz, trudne, ciężkie, gdzie się płacze, że wiesz, gdzie się przeżywa. To są, jakoś tak sobie życzę takiej roli, takiej, wiesz, skomplikowanej psychicznie, psychologicznie. Mówiłam już o tym wiele razy, że bardzo mam duży apetyt, żeby zagrać matkę.
Mhm.
No i wypowiadałam to już wielokrotnie, więc w ostatniej części Szadzi dostałam to, co chciałam, ale czuję duży niedosyt, bo to był jednak taki krótki, krótki, krótki akcent,
Mhm.
bo moja postać jest w ciąży i potem pojawia się dziecko, więc to był taki, wiesz, no to jest jakaś krótka historia, na którą tak naprawdę nie ma miejsca, żeby ją tak rozwijać i ją tak dopieszczać aktorsko. Ale życzyłabym sobie i chciałabym dostać taką rolę takiej dojrzałej matki i jakoś mierzącej się z czymś.
Też wspomniałeś, że chcesz grać trudne role, skomplikowane. To znaczy, że wolisz budować postać na tych negatywnych emocjach? Łatwiej negatywne emocje zagrać?
Wiesz co, no nie ma negatywnych emocji.
Mhm. Ale
Podobno. Emocje wszystkie są potrzebne i wszystkie są takie same.
Mhm.
Emocje mogą być trudne, nie wiem, w przeżyciu. Tak, ja mam potrzebę zagrania trudniejszych emocji, takich skomplikowanych postaci, które mierzą się z czymś ważnym.
Mhm. To teatr daje tą przestrzeń, bo mam wrażenie, że teatr daje możliwość aktorowi zagrać codziennie inaczej, testować swoją rolę.
Mhm. Tak, teatr daje taką przestrzeń. Oczywiście też są różne sztuki.
Mhm.
Ja mogę powiedzieć, i co dzisiaj zresztą nawet gram sztukę Niepamięć, napisaną przez Marka Modzelewskiego, którą bardzo lubię grać.
Jest, uważam, naprawdę jest świetnie skonstruowana właśnie dramaturgicznie. Przebieg wszystkich postaci jest tak ważny, właściwie każdej z tych postaci. Każda postać od początku do końca wie, po co tu jest, jaki jest jej cel i do czego dąży. I rzeczywiście jest tak, że no, doświadczenie teatru jest, wydaje mi się, trudniejszym, ale też dużo ciekawszym doświadczeniem niż doświadczenie przed kamerą, bo za każdym razem jest inne, tak, pomimo tego, że jest powtarzalne.
Mhm. Właśnie dlaczego to jest to trudniejsze doświadczenie?
Bo masz tylko jeden dubel, <laughs> to po pierwsze.
Mhm.
Po drugie, przychodzisz rzeczywiście z jakimś nastrojem, jakimś ładunkiem swoim po całym dniu i nagle zakładasz buty jakieś inne na siebie, bez względu na to, co się działo w ciągu dnia czy w ciągu tygodnia, zakładasz te buty i jakby jesteś w innej historii, więc to wymaga takiej dużej elastyczności.
Mhm. Mhm.
Możesz powiedzieć, no tak, no przed kamerą jest to samo, tak? Więc przychodzisz, masz właściwie to jeszcze szybciej musisz się znaleźć, bo jest jeden dubel, potem drugi, trzeci, okej.
Mhm.
Możesz sobie to poprawić. Ale tutaj w teatrze jest tak, że masz te 120 minut takiego bycia longiem w jakichś butach tej postaci swojej.
Mhm. Mhm. To ile tak naprawdę czasu potrzebujesz w ciągu dnia, żeby wejść w buty tej postaci, a później z tych butów wyjść?
Wiesz co, niewiele.
Mhm.
Ja myślę, że to, co ja robię, że zawsze przychodzę do teatru tak, wiesz, godzinę, godzinę 15 przed rozpoczęciem, to wejście już do garderoby, gdzie to już jest taki moment, kiedy już właściwie się zamieniasz i przygotowujesz się, nakładasz sobie ten makijaż, ten kostium i tak dalej, więc to jest ten czas, w którym mi osobiście wystarcza.
Mhm.
Czyli taka godzina, trochę więcej. Wiesz, to też zależy, ile już gramy ten spektakl, bo jak były początki, to wiadomo, że przychodziliśmy wcześniej, powtarzaliśmy te teksty, jakoś, wiesz, się koncentrowaliśmy, bo to było takie nowe, jeszcze świeże. A my to gramy już drugi rok, więc jakoś tak to, wiesz, ożywa w tobie szybciej niż na początku.
A jest możliwe, że wydarzy się coś w życiu prywatnym, coś tak emocjonalnego, że nie jesteś w stanie się skoncentrować na scenie i na scenie uciekasz myślami?
Nie miałam tak. Właśnie bycie na scenie dla mnie, kiedy zaczyna się spektakl i kiedy się już wchodzi, to jest coś tak niesamowitego, że właśnie ja zostawiam to, co tam się dzieje w życiu, poza drzwiami jakoś gdzieś, poza tą sceną.
Mhm.
Nie jestem w stanie znaleźć przestrzeni w swojej głowie na myśl, która jest spoza tego świata, który właśnie utworzymy.
Mhm.
Wiesz, być może też dlatego, że sztuka, na niepamięć, jest po prostu bardzo dynamiczna. Tam się cały czas coś dzieje. Jakby wyskoczenie na chwilę gdzieś tam nagle spowoduje, że możesz się wywalić.
Mhm.
Po prostu wszystko się wtedy wywala.
Mhm.
Więc to tempo i ta dynamika jest, tak cię trzyma w takim, wiesz, w ramach jakichś.
Mhm.
I to nie chciałam tego porównywać do <laughs> mojej ostatnio ukochanej pasji, którą jest nurkowanie, ale jest coś podobnego w tym, że jak wchodzisz pod wodę, to tam zostają już twoje problemy.
Mhm. Mhm. Wszystkie emocje.
Tak, tak. I ze sceną jest podobnie. Wchodzisz, robisz pierwszy krok na scenę i to, co było w ciągu dnia, zostaje tam. Potem oczywiście schodzisz i znowu wracasz.
Mhm.
O Jezu, dobra. <laughs> Znowu wracam do tego, co tam jest na tapecie dzisiaj.
A jak wygląda poczucie czasu na scenie? Bo dla widza czasem sztuka trwa 5 minut, czasem 3 godziny.
Poczucie czasu na scenie, wiesz co, dla mnie jest, mija to bardzo szybko.
Mhm.
Te godzina 20 mija po prostu, tak, mija bardzo szybko. Jesteśmy w takich, wiesz, dużych emocjach. Ta szybkość, ta koncentracja, nie, bardzo szybko, nie wiadomo kiedy już jest właściwie koniec.
A to masz sekundę, żeby zwrócić uwagę, co się dzieje na publiczności, na widowni?
Tak, miewam takie momenty, że na przykład mam tę taką swoją przerwkę, więc lubię patrzeć, czasami zajrzeć, co tam się dzieje w oczach ludzi.
Mhm.
Lubię widzieć, jak przeżywają, nie wiem, jak wstrzymują oddech, jak się drapią po głowie, bo im się nudzi, <laughs> albo jak są oburzeni czymś.
Mhm.
To jest bardzo ciekawe.
A widownia może ponieść aktora?
Pewnie. Tak, tak, tak. Ja ci nie umiem, wiesz co, ja tego właśnie nie rozumiem, bo czasami są spektakle, kiedy czujesz, że ta widownia jest tak mobilizująca. Właśnie ona, nie wiem, co jest takiego w niej, że nagle ci daje jakiś taki power i czujesz, że to tak leci, że to tak, nie wiem, jak to się u nas mówi, że tak żre po prostu.
Mhm. Mhm.
A czasami jest taki spektakl i to na przykład może być drugi spektakl tego samego dnia, 2 godziny później, że czujesz, że coś jest, jakiś taki opór materii, że tam się nie przebija coś.
Mhm. Że nie wchodzi po prostu.
I ja nie wiem, na czym to polega. Czy tam może ktoś jest, albo kilka osób, które, nie wiem, są jakoś
Złą aurę mają?
jakąś aurę mają i coś przenoszą. No nie wiem, na czym to polega do dzisiaj, naprawdę, po 15 latach. Ale jest tak, że czasem jest tak, że lecisz, a czasami jest tak, że jest jakiś blok.
To jeśli miałabyś zakończyć karierę dzisiaj, to co by było twoim największym sukcesem? Albo lub z czego jesteś najbardziej dumna?
Szczerze, nie wiem, czy to był największym moim sukcesem byłoby mówienie o jakimś konkretnym projekcie.
Mhm.
Myślę, że <clears throat> gdybym miała dzisiaj zakończyć karierę i znaleźć jakiś swój duży sukces, to w obrębie mówimy tym zawodowym, bo sukcesem nazwałabym coś innego w życiu.
Mhm.
<laughs>
Zawodowym tylko.
Tak, ale jeżeli chodzi o zawodowe, to myślę, że sam fakt tego, że wiesz co, że po prostu jestem w tym zawodzie i jestem w tej branży i funkcjonuję w niej i że udało mi się, wiesz, z tej szkoły dalej pójść i porobić dużo fajnych, ciekawych rzeczy, to jest po prostu sukces. To że jesteś ciągle, że jesteś w świadomości ludzi, że ludzie cię zaczepiają na ulicy i mówią, że cię skądś pamiętają i że na przykład w moim przypadku bardzo mocno pamiętają mnie z jednego projektu i ten projekt jest dla nich bardzo ważny i nie wiem, od pokoleń jakby, w sensie i starzy, i młodsi, i najmłodsi i mówią to samo, że to jest dla nich ważny projekt i to jest takie, wiesz, no, to jest chyba fajne, najfajniejsze i to jest chyba największy sukces.
Mhm. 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 A właśnie ci najmłodsi znają cię tylko i wyłącznie z nowych projektów, czy sięgają do twojej starszej twórczości?
No właśnie sięgają też do starszych, no wiesz, no ja grałam w takim serialu, pewnie wiesz, wojennym, który po prostu zapadł ludziom bardzo mocno w pamięć.
Mhm.
Potem się okazuje, że moi rówieśnicy mają już swoje dzieci i te dzieci mówią, tak, i te dzieci mówią, no wiesz, bo to są moi znajomi, mówią, ciocia, wiesz, no Jezu, po prostu to jest dla nas takie ważne, my się w ogóle na tym uczymy.
Na lekcje historii oglądają.
A ja sobie myślę, Boże, jakbym wiedziała te 10 lat temu, że to będzie taki ważny projekt świadomości, tak edukacyjny i tak, wiesz, ważny, no to może bym inaczej wtedy o nim myślała, jeszcze bardziej bym do niego, <laughs> wiesz, podeszła, bardziej tak
Mhm.
z jakimś większym zaangażowaniem. Ale to jest bardzo miłe, że zostajesz po prostu, bo w sumie co jest takie ważne w życiu, że zostajesz w pamięci, jak już cię nie ma.
To obecnie nad czym pracujesz? Gdzie będziemy mogli cię zobaczyć?
<clears throat> Wiesz co, obecnie przygotowuję się do sztuki nowej, która będzie miała swoją premierę w kwietniu, więc już niebawem zaczynamy próby. W teatrze, cały czas można mnie zobaczyć w teatrze, w spektaklu Niepamięć, w Garnizonie Sztuki. No i kolejne projekty gdzieś tam się przemazują, szykują. Może nie mogę jeszcze ich stuprocentowo potwierdzić, ale
Warto.
<laughs> myślę, że jeszcze chwilka, dajcie mi jeszcze chwilkę, <clears throat> będę mogła o tych wszystkich rzeczach powiedzieć.
<laughs> Dzięki.
Straciłam głos.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki, dzięki.